Nowy rok sprzyja różnego rodzaju podsumowaniom, dlatego o przypomnienie tego, co się działo, poprosiłem przedstawicieli władz gminy. Jest z nami wójt gminy, pan Piotr Kuroszczyk, zastępca wójta pan Antoni Hadryś i przewodniczący Rady Gminy Ostrów Wielkopolski pan Piotr Śniegowski. Dzień dobry panom.
Dobry.
Panie wójcie, to był rok szczególny dla gminy chyba, między innymi, a może i przede wszystkim z powodu bardzo dużej liczby inwestycji. A ponieważ jesteśmy w nowym, pięknym budynku, w nowej siedzibie gminy, to zacznijmy od tego. Jak doszło do tej przebudowy, no i jak się te pierwsze miesiące pracuje tutaj?
Przebudowa była zaplanowana wcześniej. Od momentu, gdy podjęliśmy decyzję o zakupie tego budynku, to było ponad 2 lata temu, właściwie już 3 lata. Wówczas myśleliśmy o tym, żeby tu zrobić miejsce dla Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Jednak powierzchnia tego budynku, 300 metrów więcej niż w starej siedzibie i ilość pracowników w samym urzędzie spowodowała to, że decyzja została zmieniona, że ten obiekt został na urząd przystosowany gminy, a natomiast w starym urzędzie znalazł się Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej. Czekaliśmy na taki moment, żeby pozyskać środki zewnętrzne i to się udało na termomodernizację.
No i jaki jest ten efekt końcowy, z czego mogą korzystać mieszkańcy i pracownicy urzędu?
Efekt końcowy jest bardzo zadowalający, bo kojarzony jest urząd z takim czerwonym, niektórzy określają kolorem pomarańczowym. Natomiast mamy dwa budynki połączone, jeszcze ten zielony, który widać w ulicy Gimnazjalnej, również wchodzi w skład urzędu. Dzisiaj nasi mieszkańcy mają bardzo dobre warunki do załatwiania swoich spraw. Poprawiły się też znacznie warunki pracy samych urzędników. Myślę, że wszyscy są zadowoleni. Szereg bardzo pozytywnych opinii słyszałem i takie trudne wezwanie to było przeprowadzka całego urzędu. Jeszcze raz tą drogą chcę podziękować pracownikom, że stanęli na wysokości zadania.
Sporo kontrowersji wywołała swego czasu kolorystyka tego obiektu. Czy pan już zdążył się do tego przyzwyczaić?
Mieliśmy troszkę narzucone przez konserwatora miejskiego. Ten budynek, przypomnę, ma 200 lat. Był tam zestaw 2 czy 3 kolorów. Wybraliśmy najbardziej taki optymalny kolor. Myślę sobie, że troszkę kontrowersji wzbudził ten kolor, ale dzisiaj już tak troszkę pół żartem, pół serio ludzie mówią, jak trafić do urzędu, to szukać takiego budynku.
Rok 2019 to również sporo dużych inwestycji oświatowych. To jest przykład tego, co zdarzyło się kilka lat temu, czy może efekt tego, czyli tej reformy oświaty. Zanim powiem o Łąkocinach, panie wójcie, gminy sąsiednie borykają się w tej chwili między innymi z problemami związanymi właśnie z reformą oświaty. Kilka lat temu ten sam problem dotyczył również gminy Ostrów, która poradziła sobie z tym w taki dosyć specyficzny sposób. Jak to zostało zrobione? Przypomnijmy, jak to się stało, że tak naprawdę szkoły nie zostały zlikwidowane.
Dziś szliśmy z takiego założenia, że mamy, już tak kolokwialnie mówiąc, najmniejsze szkoły na świecie i spośród 20 placówek oświatowych, które wówczas funkcjonowały, to były 4 szkoły filialne, 12 podstawowych i 4 gimnazja, zostało 8 szkół na utrzymaniu gminy samorządowych. To były 4 zespoły, gdzie były szkoły podstawowe i gimnazja wchodziły w skład i 4 szkoły podstawowe, z tym, że w dwóch połączono jeszcze przedszkola. I to dało na dzisiaj bardzo dobre efekty. Przypomnę, że takim podstawowym naszym zadaniem jest dbanie o oświatę i mamy od lat 2 języki obce, świetlice, punkty biblioteczne czynne. Dzisiaj mamy te szkoły samorządowe 8, tak jak powiedziałem. Najmniejsza ma ponad 100 uczniów, natomiast 4 szkoły prowadzą do dnia dzisiejszego stowarzyszenia. No, radzą sobie doskonale, rozwijają się, z tym, że te stowarzyszenia powstały po likwidacji placówek oświatowych i przejęli mieszkańcy, nauczyciele pracujący w tych placówkach te obowiązki na siebie. Dzisiaj rozwijają się i tak się troszkę śmieję nawet, że być może zapragną kiedyś wrócić do gminy, ponieważ liczba w dwóch placówkach przynajmniej zbliża się do 100 uczniów. Prowadzą one zespoły szkolno-przedszkolne z dobrym rezultatem, ściągają uczniów nie tylko z gminy Ostrów, ale też z sąsiednich gmin. Bardzo dbają o wizerunek swoich placówek i również o poziom nauczania, bo to jest dla ludzi tam pracujących duża szansa. A gmina te swoje samorządowe placówki też dba o to, żeby te warunki pracy i przebywania dzieci były jak najlepsze.
No, przykładem właśnie tego może być szkoła w Łąkocinach, o której już wspomniałem, prowadzona przez stowarzyszenie, czyli de facto szkoły nie zostały zlikwidowane, zmieniła się jej forma ich prowadzenia. Szkołę w Łąkocinach prowadzi stowarzyszenie i pomimo tego gmina wybudowała tam nową halę sportową. Jak do tego doszło? Jakie były koszty tej inwestycji, panie przewodniczący?
To był taki moment, gdzie gmina zaczęła dochodzić do ściany, jeżeli chodzi o wydatki na oświatę, tak jak zresztą większość samorządów. Wynikało to głównie z sieci szkół, która kiedyś powstała, która była dostosowana do znacznie większej ilości uczniów. Demografia zrobiła swoje i To, co zrobiliśmy wtedy, to był taki ruch wyprzedzający i on nam dał teraz w tym trudnym okresie, gdzie wszystkie samorządy borykają się z tym samym problemem, możliwość właśnie prowadzenia tak dużych inwestycji. I to bardzo cieszy i w ubiegłym roku takie duże inwestycje były przeprowadzone 4 na terenie gminy w oświacie. Jedną z nich jest właśnie rozbudowa szkoły w Łąkocinach z budową nowej sali gimnastycznej. I w momencie, jak podejmowaliśmy tą decyzję o reformie, o likwidacji niektórych szkół, powierzenia ich w niektórych przypadkach stowarzyszeniom, było od początku takie założenie, że pomimo tego, że nie będą to już szkoły prowadzone przez gminę, to będziemy je nadal wspierać finansowo, bo cel, jaki nam przyświecał w momencie reformy, był taki, żeby jak najlepsze warunki stworzyć dla tych dzieci, a nie robić jakichś cień budżetowych. I stąd duże inwestycje, które w tej chwili realizujemy. Kolejne to była termomodernizacja szkoły w Lamkach, termomodernizacja szkoły w Szczurach, też duże inwestycje, Lamki prawie 2 miliony, ponad 1,5 miliona w Szczurach i budowa nowego przedszkola we Wtórku.
No właśnie, to też jest kolejny przykład na w zasadzie kolejną reformę edukacji, która była w naszym kraju, ponieważ tutaj skorzystały i przedszkolaki, i dzieci szkolne.
Dokładnie. No, o to nam generalnie chodzi, żeby te warunki były jak najlepsze w tych placówkach oświatowych. No i to myślę, że to jest wprost efekt tego, co zrobiliśmy kilka lat temu.
Trzeba się jednak cofnąć kilka lat do tyłu, czy kilkanaście. W momencie, gdy powstały gimnazja, w niektórych szkołach podstawowych zostały szkoły podstawowe właściwie tylko i zrobiła się wolna przestrzeń. I gdyby tak spojrzeć kilkanaście lat wstecz, to w gminie kilka przedszkoli funkcjonowało tak naprawdę. W wielu szkołach podstawowych były oddziały przedszkolne, gdzie tylko mogły uczęszczać dzieci 5-6-letnie tak naprawdę. I w wolnej przestrzeni po wyprowadzeniu się klas siódmych i ósmych powstały wówczas przedszkola dwuoddziałowe. Na przykład Wtórek, Topola jest tego przykładem. I w momencie, gdy odwrócono reformę oświaty, była potrzebna przestrzeń znowu do siódmych, ósmych klas, okazało się, że tej przestrzeni brakuje. Stąd konieczność wybudowania właściwie nowego przedszkola we Wtórku, o którym tu pan przewodniczący wspomniał, i zwrócenie tych klas do szkoły. I tak samo już w tym roku, w 19 rozpoczęto budowę przedszkola w Topoli Małej i też będzie ono jak gdyby połączone oczywiście ze szkołą łącznikiem, ale będzie stało obok szkoły. No to te zmiany w oświacie niestety są wymierne, wymusiły inwestycje, milionowe inwestycje, bo trudno zabrać ludziom Coś, co powstało w ostatnich latach, czyli myślę o przedszkolach. Ja przypomnę, że mamy w gminie 10-godzinne darmowe przedszkola. Przede wszystkim mamy tych przedszkoli 15 łącznie, 10 prowadzone przez samorząd. Wszystkie dzieci z gminy mają miejsce w przedszkolu zagwarantowane, także jako gmina wiejska chyba jesteśmy takim wyjątkową gminą na skalę kraju nawet, że mamy tyle miejsc przedszkolnych i jeszcze dodatkowo te miejsca są darmowe. Nie chcemy też, żeby po godzinie 15 odbywały się zajęcia w naszych szkołach. Wszystkie dzieci mają iść rano do szkoły na godzinę 8 czy tam 8:45 i o 14, 13 czy 15 kończyć zajęcia. Jeżeli teraz tutaj pan przewodniczący mówił o stowarzyszeniach, to też przypomnę, że w 2018 roku rozbudowano placówkę w Soborowicach. W zeszłym roku ta wspomniana w Łąkocinach, którą też prowadzi stowarzyszenie, a teraz obecnie trwa rozbudowa jeszcze placówki w Wysocku Wielkim, gdzie też jest prowadzona zespół szkolno-przedszkolny przez stowarzyszenie.